Tym razem pokażę Wam, jak przygotować wieprzowinę w nieco innym stylu. Potraktujemy ją po śródziemnomorsku. Przygotujemy roladę z łopatki wieprzowej i będziemy nadziewali ją oliwkami. Zacznijmy jednak od przygotowania mięsa. Możecie dostać różne kawałki łopatki w różnej wielkości, oczywiście niezależnie od tego, gdzie ją kupicie. Ważne jest to, jak duży jest to kawałek, bo z tego też wynikać będzie później wielkość waszej rolady. I trzeba sobie z takim kawałkiem poradzić. Kawałek mięsa jednak trzeba najpierw umyć. Obserwujemy, jak idą włókna. Układam je prostopadle do siebie i wtedy mogę już bezpośrednio kroić mięso. Kroję tak, żeby unosić nóż cały czas mniej więcej 1,5-2 cm ponad powierzchnią deski. I tak jakbyśmy starali się rozwinąć ten kawałek łopatki na jak najdłuższy kawałek. Błony i ścięgna delikatnie nacinamy z drugiej strony. Wszak ładna roladka i dobrze wyporcjowana i uformowana, to później ładne końcowe danie. Dlatego też układam taki kawałek mięsa na folii. Przykrywam drugim kawałkiem i za pomocą tłuczka rozbijamy delikatnie tam, gdzie jest mało mięsa, a nieco mocniej tam, gdzie jest go troszeczkę więcej. Chodzi o to, żeby na całej swojej powierzchni ten kawałek mięsa był mniej więcej tej samej grubości. Dobra. W miarę równy, ładnie rozbity kawałek łopatki. Możemy go wreszcie potraktować nadzieniem. Zawinę go na moment i odłożę na bok. Nadzienie, które sobie wymyśliłem, to nadzienie składające się z oliwek, skórki cytrynowej, czosnku, odrobiny soli, pieprzu i świeżego tymianku. Najlepiej takie nadzienie przygotować w formie pasty, czyli tak zwanej pasty tapenade, którą bardzo często smaruje się chociażby grzanki. Dlatego też my dzisiaj taką tapenadę przygotujemy. Nieco ubogą w składniki, ale również bardzo aromatyczną. Czarne oliwki przekładam do miksera. Czosnek, 3 ząbki. Skórka z dobrze wyszorowanej, dobrze umytej cytryny. Dobra. I do tego wszystkiego kilka gałązek tymianku odartych z delikatnych listeczków trafia do środka. Tymianku do pasty tapenade dajemy stosunkowo dużo. Chciałbym, żeby ta marynata była dosyć mocna. Musi być intensywna, żeby wysyciła swoim aromatem mięso. Jeszcze kilka gałązek. Dobra. Jeszcze odrobina oliwy, żeby to wszystko idealnie połączyć w całość. I możemy miksować na gładką masę.
Dobra. Zmiksowana pasta jest gładka i jednolita, bardzo aromatyczna. Ok. Możemy wreszcie przygotowywać roladę. Na pewno do jej uformowania przyda się sznurek do wiązania do mięsa, dlatego też ułożę go tutaj, żeby później związać całą roladę, żeby nam się nie rozpadała podczas duszenia. Przynoszę mięso. Tym razem będziemy mięso doprawiać zarówno pieprzem, jak i solą. Mięso duszone, poprzerastane błonami, ścięgnami, dużą ilością tkanki łącznej musi się długo piec, nawet delikatnie poddusić, żeby tę tkankę łączną zmiękczyć. Dlatego też nie boimy się teraz soli, ona nie będzie nam wysuszała na pewno mięsa. Doprawiamy więc solą, białym mielonym pieprzem. Smarujemy delikatnie musztardą. Okay. I następnie smarujemy pastą. No i teraz wystarczy już tylko tak posmarowaną łopatkę zwinąć dokładnie w tym samym kierunku, w jakim ją rozwijaliśmy, formując ten płat mięsa. Grubość rolady oczywiście to kwestia gustu, o gustach się nie dyskutuje. Moja rolada będzie naprawdę imponujących rozmiarów. Nie chcę robić jej mniejszej, bowiem taka też będzie wyglądała dużo ładniej. No i teraz wystarczy ją już tylko związać. Związana rolada nie rusza się jak wszystko, co związane. Pamiętajcie, żeby jej zbyt mocno nie ściskać, bo wtedy też jak mocno ją ściskacie, sznurek zaczyna się wyrzynać podczas gotowania czy duszenia. Raczej luźno, ale tak, żeby się nie rozwijała. Mając tak przygotowane dwa kawałki mięsa, możemy wreszcie je obsmażyć. Smażymy na oleju rzepakowym na złoty kolor z każdej strony. Czekamy, aż patelnia się mocno nagrzeje i smażymy. Staramy się obsmażać roladę z każdej strony na złoty kolor. Do samego duszenia rolady potrzebne nam będą jeszcze główki czosnku, z którymi to chciałbym upiec kawałki mięsa, żeby ładniej pachniało. I tym razem wykorzystam całe główki. Wystarczy przekroić je na pół i w takiej postaci dodamy je do rolady, żeby ładniej pachniała. Wykorzystam również tę cytrynę, którą odarłem ze skórki. Trzeba ją jednak obrać. Ma w sobie dużo goryczy, szczególnie w tych białych częściach, które nazywają się albedo. Chciałbym się pozbyć tych części, dlatego też ścinam jak najbardziej skórkę, dostając się do samego miąższu. I taką cytrynę mogę pokroić wreszcie na mniejsze kawałki, które dodam do pieczenia. Ok, przewrócimy mięsko.
Marynata na bazie miodu i musztardy, którą będę polewał co jakiś czas duszące się mięso. Przelewam odrobinę miodu. W zależności od tego, jak dużo będę używał marynaty do pieczenia, tyle też muszę jej przygotować. I tyle, ile miodu, muszę dodać musztardy. Ja używam musztardy Dijon, która jest dosyć pikantna w smaku. Dobra. Dodaję, ponieważ mam wieprzowinkę, jeszcze majeranek. I to wszystko dokładnie mieszam. I taką słodko, ostrą marynatą będę polewał mięso. Mięso jest przesmażone, nic mu więcej nie potrzeba. Przygotowałem też naczynie, w którym chcę to wszystko poddusić. Otóż dobrze przygotowana łopatka to nie tylko taka, która jest upieczona, ale moim zdaniem powinna być troszeczkę podduszona. Po co? A właśnie po to, żeby te wszystkie włókna, tkanki łączne, czyli te ścięgna dobrze rozgotować, żeby ona była mięciutka i kruchutka po upieczeniu. Idealnym do tego sposobem jest pieczenie pod przykryciem, albo w żaroodpornym naczyniu, albo właśnie w takim żeliwnym, w którym kiedyś przygotowywano potrawy. Zaczniemy od włożenia przesmażonego tam mięsa. Naczynie jest nagrzane. Chciałbym, żeby szybciutko to zaczęło się dusić. W przeciwnym razie musiałbym jeszcze skalkulować czas na rozgrzanie naczynia w piecu. No i teraz podlewam to wszystko troszkę wodą i tę samą wodę wylewam na patelnię. Chciałbym zebrać z patelni wszystko to, co na niej zostało. Przelewamy to wszystko do mięsa. Układamy tam cytrynę i główki czosnku. No i wreszcie punkt kulminacyjny, czyli polewamy przygotowaną marynatą z miodu, musztardy i majeranku kawałki mięsa. I co jakiś czas będę je właśnie tak podsycał, dodawał troszkę smaczku do całego mięsa. Niech to wszystko w tym sosie właśnie się udusi. O tak. Pierwsza partia sosu gotowa. Przykrywamy. Temperatura piekarnika 170 stopni, 180 maksymalnie. I wkładamy tam naczynie z łopatką. Nagrzane naczynie, gorący piekarnik, 2 godziny. Po tym czasie sprawdzimy, czy łopatka jest miękka, czy możemy wreszcie ją podawać. W trakcie pieczenia musimy pamiętać o tym, żeby podsycać mięso marynatą. Więc po kilku minutach polewamy raz jeszcze. Zobaczcie, jak skarmelizował miód, musztarda. Jeszcze sos na dole jest, więc nie ma potrzeby podlewania wodą, ale na pewno troszeczkę marynatą możemy polać. Dobra. I wkładamy dalej do piekarnika.
Po 2 godzinach mięso na pewno jest mięciutkie i soczyste. Możemy wreszcie wszystko podawać. Potrawa jest gotowa. Pachnie dobrze, a wygląda jeszcze lepiej. Krótko się przygotowuje, nieco dłużej się dusi, ale naprawdę warto. Spróbujcie sami.